Wierzysz w elfy? Krasnoludki? A może w świętego Mikołaja?
Starszy jegomość, siwa broda, szpiczasta czapka. To niemożliwe.
Byliście grzeczni? Na pewno.
Więc na co czekamy?
Na pierwszą gwiazdkę najbliższych. Świąteczne potrawy.
Mięso wraca do jadłospisu.
I choinkę. A prezenty?
Mój skarb.
W Wigilię Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia.
Pierścień się przebudził.
W pierwszy dzień świąt Władca Pierścieni, Dwie wieże. W drugi dzień świąt Władca Pierścieni, Powrót Króla.
Wreszcie się doczekaliśmy.
Trzy części Władcy Pierścieni, dzień po dniu. Od dziś o dwudziestej w siódemce.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację?
Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Zgaga i pieczenie nie dają ci spokoju? Weź Manti Extra. Manti Extra to innowacyjne połączenie antacydów i famotydyny o dwutorowym działaniu, które natychmiast łagodzi kwaśność w przełyku i hamuje produkcję kwasu aż do dwunastu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. I hear the crystal raindrops fall. La da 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 da.
Dawanie jest najpiękniejszym prezentem. Milka. Delikatność smakuje lepiej.
Jedzenie daje ci energię do działania, ale gdy zjesz za dużo, w biegu lub stresie, twoje trawienie za tobą nie nadąża. Stosuj Verdin Complex na co dzień, nie od święta. I uwolnij się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Kompleks i trawienie za Tobą nadąża. A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Zamawiaj na media expert kropka p l
lub w aplikacji i odbieraj w sklepie z bezpłatną dostawą w ponad sześciuset elektromarketach w całej Polsce. Media Expert. To prezenty Ekspert.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D trzy Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Xenna Extra Comfort. Gdy męczysz się z zaparciem. Wystarczy jedna tabletka, by usuwać zaparcie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kto dostarcza ten smak? Poznam Was. Spotkajmy się na skraju lasu, przy jeżynowych krzewach albo w ogrodzie przy soczystych malinach, czy na słonecznej polanie wśród kwiatów dzikiej róży. Inspirują nas owoce natury, które tworzą smak herbatek owocowych Herbapol, dostarczając wyjątkowej przyjemności niezależnie od sytuacji czy sezonu, który właśnie oglądasz. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol we współpracy z naturą.
Nowy Shark Detect Pro Auto Empty System. Najinteligentniejszy odkurzacz bezprzewodowy Shark. Wykrywa mało widoczne zabrudzenia i zwiększa moc. Wykrywa krawędzie i podwaja moc ssania. Nawet opróżnia się automatycznie. Shark Detect Pro. Sprzątaj mądrzej.
Święta tak czy tak? Najważniejsze, że w zgodzie ze sobą. Pepco. Tak jak chcę.
W Saeco wierzymy, że rzeczy, które uwielbiamy, zawsze można ulepszyć. Express Xelsis Suprema. Saeco. Rispetto per il caffè.
Jak usłyszałam diagnozę, to było niedowierzanie.
Co się w takim momencie czuje?
Bezradność, bezsilność.
Na co dzień często brakuje im powodów do radości.
Nie szło patrzeć na ten ból dosłownie dziecka. Nie?
Nie chcę pokazywać tego, że go coś boli. Chcę pokazać, że jest silny.
W tym szczególnym czasie w ogóle nie chodzi o to, żeby otrzymywać. Chcemy przede wszystkim dawać.
Masz jakieś marzenie?
Żeby chodzić. Ręka i noga, żeby już były zdrowe.
Chcemy z Emilkiem życzyć ludziom dużo zdrowia, szczęścia.
Wielkie przygody są dla małych dziewczynek. Wystarczy mieć złoty kompas.
Przyłączysz się do wyprawy? Mam już umowę z tym dzieckiem.
Magiczna podróż do krainy lodu.
Trzeba ją znaleźć.
Niebezpieczeństwa. Walka z siłami zła.
Ona rozstrzygnie nadciągającą wojnę.
Nicole Kidman, Daniel Craig. Złoty kompas. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Sponsorem programu jest producent odkurzaczy Bosch Unlimited dziesięć ze wskaźnikiem poziomu czystości MicroClean.
Wesołych świąt oraz miłego oglądania programu życzy sponsor Zbyszko, producent napoju Trzy Pomarańcze.
Are you afraid?